Cześć! Witajcie w moim odcinku i dzisiaj będziemy no sobie ogólnie no normalnie podbijać, prawda? Ja myślałem, aby dzisiaj podbić o ten kraj, nie za duży, prawda? Idealny, a tutaj możemy sobie po prostu stworzyć jedną armię mocną, aby weszła w ten kraj, prawda? Bez problemu. I będziemy wchodzić. Tak. Jakby coś, to nie mówcie, że tam jakoś słabo planuję lub coś. No wiecie, ja ogólnie nie ogarniam trochę tej gry. No i o tak. Następnym jeszcze będzie naszym celem oczywiście Madagaskar, bo ja zawsze chciałam sobie zrobić sobie kolonię w Madagaskarze, nie wiem dlaczego, ale jakoś tak, wiecie, wysepka. Fajna. <laughs> Co? My nie mamy DNA. Musimy to szybko robić dla bezpieczeństwa. Także to już. Nie wiem, do czego to służy, ale ja wiem, że to jest czasami przydatne podobno. Dobra, chyba nie będziemy chyba chcieli już roszczeń do całej Afryczki. Może dalej, przepraszam, bo teraz byśmy Afryce. Także no, trzeba zrobić kroki do tego. I ja podjąłem decyzję. Nie wiem, czy ta decyzja jest może i dobra, ale jakaś też inna, prawda, że zła. Ale ja podjąłem tą decyzję. Ano, o tyle, że ta jest dla nas chyba najbardziej teraz ważna, nieważne, najłatwiejsza dla nas. I my pójdziemy, no właśnie, w co my pójdziemy? Nie chciałbym pójść w to. I to jest wszystko, co nie super, bo tu mamy też więcej, ale nawet nie jest tym więcej, byśmy poszli w to. To będzie taki plan. Potem sobie tam to jeszcze tam się odblokowuje militaria, więc to jest bardzo, bardzo nam przyjazne. Chyba militaria, nie pamiętam. Coś tam było z militarią. No i wchodzimy, no i tutaj w ogóle wchodzimy, co nie? Wchodzimy sobie bez problemu. Na easy. No i git. Pytanie, dlaczego to nie wchodzi od tej strony? Będę powiedział, bo to jest teren na razie USA, która nie walczy z tym, więc nam nie daje dostępu do ataku na tamten kraj. Z tych ziem po prostu. No i co zrobimy Na lepszy 3D Paint. Uuu, to ładnie. <laughs> Ładnie, nie żart jakiś. Taki wiecie, że nie jakiś tam grubas, ani ten, ani stary dziad, tylko jakiś młody prezydent. No i fajnie, zmienić coś wreszcie. Może podwyżki. Uuu, już zrobił 7 tysięcy. Może jeszcze, ale tutaj, o kurde. Nie no dobra, nie będziemy się śmiać. Dalej. Aha, super. Network. Aha, i tu nie ma. No dobra, zrobiłem błąd. Może kiedyś będziemy takim krajem, że będziemy commerce. Będziemy neutral commerce status. Nie wiem, jak to się wymawia. I tu jest, no nie wiem, co to właśnie daje. Ja chciałem no to. Ale to nie spoko. No, ja zawsze lubiłem NATO i jakoś tam mi zawsze dawało jakieś tam lepsze plusy. O, widzicie tutaj, o. Ostatnie już prawie ostatnie walki na terenie tego kraju, który zaraz zostanie po prostu, będzie kapitulował, ponieważ my go podbiliśmy. No, on ma tu kilka dywizji, mamy tutaj, nie ma szans, żeby on jakoś tam jeszcze przetrwał. Albo stworzył raczej nową, bo też stolica raczej nie da rady, bo tu nie ma większego miasta niż no. No i on tu się wycofuje, no i jest kapitulacja Botswana. No i ona też chyba była w jakiejś tam, no właśnie, nie wiem, ale ona chyba też była w jakiejś tam sojuszu, więc po prostu no nie podbij, nie ma jeszcze tych, wiecie. A dzisiaj jeszcze to sobie podbijemy, bo przez to, to jakby to nam da możliwość dopłynięcia szybciej do Madagaskaru. Rozumiecie? I to jest o tyle taki fajny kraj, bo jeszcze nie dodam, a nie dodałbym, że ja miałem taki plan, żeby przyjąć jako ogólnie ten sobie to wszystko dla Królestwa Włoch. No, niby tak, ale możemy też zrobić sobie marionetki, prawda? Marionetki tam szybciej będą robić to wszystko, będziemy im mogli pomagać i tak dalej. Ale one nie wiem, czy, no ja nie wiem, czy te zielonym głosie, bo nie będę chyba głosie ładować, ale o tyle, że te marionetki po prostu dają dużo, dużo więcej. No widzicie, na przykład ja miałem tu jeszcze mam problem z aha, dobra. Dobra.
Nie, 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 tu będzie stan wojenny, bo to się za bardzo buntuje. Dobra, i tu możemy sobie zmniejszać, żeby nam dali tutaj, wiecie, przerwę. Aha, teraz rozumiem. Z czego my mamy w ogóle dużo? Chyba w ogóle niczego nie mamy dużo. Właśnie to jest ten minus. <laughs> A Titan ładna, nie? Ojej, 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 15 004, nie wierzę. No będziemy to musieli długo, długo, długo będziemy to musieli robić, ale wiecie, gdy się podbija, to się też dostaje. Dostaje jakiś tam ich sprzęt z tych. Już podbite? A nie, bo to tu. A, dobra, już mamy. Spoko. No widzicie, no i to wchodzi na syndykat europejski. Nie kapituluje, ponieważ jest w sojuszu, który wciąż z nami walczy. <sighs> Kurdystan. W NATO. <laughs> A, dobra, myślałem, że to jest oddzielna ta. Takie oddzielny. Że USA ma oddzielną po prostu frakcję. Bo tak to by było dziwne, gdyby Kurdystan nie był we frakcji USA, a jednak jest, bo mi się pomyliło coś. Dobra. No tu nikogo nie ma. No dobra. No to chyba w następnym odcinku będziemy to robić, prawda? Dzisiaj był tylko taki jeden mały podbój tu, a pokazałam jeszcze plany. No także, no to pa, miłego dnia.